To jest wielka praca całego naszego chatkowego zespołu, żeby do tego momentu doprowadzić, żeby pojawić się tutaj w tym miejscu, gdzie tych 7 kamer będzie mogło zarejestrować totalnie profesjonalnie młodych ludzi, którzy stawiają swoje często pierwsze kroki, czy na scenie, czy w ogóle w działalności artystycznej. Więc jest to absolutnie epokowe wydarzenie. Rejestracja taka wielokamerowa jest pewnym wyzwaniem, bo jest to coś nowego w ich drodze zawodowej, w drodze życiowej, ale też w takim po prostu doświadczeniu. Więc na pewno są odrobinę bardziej spięci, widzę, są bardziej skupieni, ale myślę, że też będą bardzo, bardzo dumni, bo ja już miałam przyjemność oglądać próbę, widziałam, jak to w wozie transmisyjnym wygląda i jest naprawdę niesamowicie.
Naszą rolą tutaj jest pokazanie tego spektaklu takim, jakim on jest, ludziom, widzom przed telewizorami, tak jakby tutaj siedzieli w chatce Żaka. Moja rola bezpośrednia to koordynowanie 7 operatorów, realizatora światła i całej rzeszy grupy technicznej, która odpowiada za ten spektakl. To jest praca zespołowa, cała rzesza ludzi stoi za tym, żeby ten spektakl pokazać widzom przed telewizorami.
Ja traktuję to jako święto kultury studenckiej, bo nareszcie kultura studencka znajduje swoje miejsce i ma też należny szacunek artystyczno-realizacyjny do tego, co tutaj mogą pokazać młodzi ludzie w tym obszarze.